Witamy w ponownym odcinku biznesowo-finansowym. Mam nadzieję, że podobało Wam się wideo o przekonaniach, że zrobiliście pracę domową, słuchaliście kilka razy. A dzisiaj będziemy mówić na temat definicji biznesowej, tak?
Tak, definicji biznesowej. W ogóle czym jest definicja? Czasami, ona raczej nigdy nie zdajemy sobie z tego sprawie, sprawy, co tak naprawdę definicja, jaka jest definicja czegoś. Bo definicja są słowa, są wartości, w definicji są jak gdyby schowane słowa, wartości, ale też uczucia, a jak gdyby takie połączenia, um, co wiemy na ten temat, co się uczyliśmy na ten temat, co słyszeliśmy na ten temat, wszystko jest w definicji. Jeżeli weźmiemy sobie tą definicję tego biznesu, weźmiemy biznes, słowo biznes. Jakie uczucia pokazują nam się w stosunku do tego słowa?
Może nam się pokazać coś takiego, że o biznes to lubią tylko ludzie, którzy, nie wiem, są jakimiś tam gruby, grubymi rybami. <laughs> Ja wiem, że to jest śmieszne.
Uwielbiam przekonania mojej siostry. Nie mam pojęcia, skąd ona to ma. Jest pomiędzy nami sześć lat różnicy.
Ja i biznes!
To jest po prostu super. Gruba ryba. Fajne słowo w ogóle. W ogóle fajna kombinacja, nie?
<laughs> No tak.
Definicja grubej ryby.
Ja nie mogę być grubą rybą, ale dlaczego?
<laughs> A, lekkość z tematem biznesu, prawie nie do wytrzymania, nie? <laughs> Właśnie, więc mamy tę definicję. Na przykład
No bo, no bo chodzi o to, że rozmawiamy generalnie, jak założyć własny biznes, bo jeśli mamy jakąś definicję na temat biznesu, która jest bardzo ciężka i która nas przerasta.
no to nawet nie idzie, nie dojdziemy do tego momentu, żeby w ogóle zacząć ten biznes, bo to słowo biznes jest dla nas często takie odstraszające.
Hmm.
Jak ja sobie wcześniej myślałam, o, mam swój własny biznes, o, ja nigdy nie będę biznes, bo bizneswoman, to było znowu moje wyobrażenie, musi być taki, o, taka kobieta, taka konkretna i ona musi jakoś w jakiś, w jakiś taki sposób się poruszać.
No, jakie? <laughs> Wredna!
To nie jestem ja, ja jestem totalnie otwarta, mam radość życia, bardzo dynamiczna i taka no po prostu otwarta. To nie było nic wspólnego, to nie miało nic wspólnego z takim obrazem bizneswoman. Jestem teraz bizneswoman? <laughs> Tak, tylko z moją własną definicją, to co dla mnie funkcjonuje. Ale z powrotem do tematu, tak?
Mhm, no.
Mamy tą, musimy sobie po prostu zdać sprawę, jeżeli chcemy w ogóle coś zmienić w swoim życiu, w tym w stosunku pracy albo biznesu, musimy sobie zobaczyć tą definicję tego biznesu. Jaką ja mam indywidualną definicję biznesu.
Ja tylko jeszcze wtrącę, bo mi się teraz skojarzyło z taką sytuacją, gdzie mam kilka klientek, które pracują na stały etat, tak jak kiedyś ja pracowałam i one myślą za, o zaczęciu czegoś nowego, po prostu no, mm, widzą jakąś wizję, mają, ale nigdy nie pracowały na, na powiedzmy na Na, na siebie, dla siebie, dla siebie w sensie, nie swojej działalności.
Mhm. Mhm. Tak.
No i jak zacząć właściwie, jak, jak, trzeba chyba zacząć od tego, czym jest biznes, żeby w ogóle ruszyć dalej z tym biznesem.
Tak. Że po prostu trzeba posprzątać w swoim własnym systemie i wziąć tą ciężkość tego biznesu. Bo tak naprawdę biznes jest tym, jest tym, to co ty chcesz wnieść w ten świat tak naprawdę, swój świat zewnętrzny. I to nie ma formy tak naprawdę. Mamy oczywiście formy takie, takie jak właśnie z tych naszych wierzeń i tą formę musimy zostawić, żebyśmy naprawdę my moż-, mogli wykreować taki biznes, taką formę biznesu, taką definicję biznesu, która dla nas funkcjonuje, która jest po prostu indywidualna dla Ciebie. A zazwyczaj staramy się dopasować do jakiejś formy, którą gdzieś widzimy.
Czyli mhm, dopasować,
Albo myślimy, że musimy w ten sposób to robić, albo musimy tacy być, na przykład jak mówimy, jak robimy wideo, jak robimy zdjęcia, jak się pokazujemy, jak to powinno, jak, jak to wszystko powinno po prostu wyglądać, wyglądać, albo jak powinniśmy się czuć w stosunku do tego, my po prostu naśladujemy innych. Jeżeli naśladujemy innych, nie jesteśmy sobą. Jeżeli nie jesteśmy sobą, nie czujemy się w tym tak naprawdę bardzo wygodnie. Więc jaką masz definicję o biznesie? Jeżeli chcesz, możesz sobie po prostu po tym wideo tak naprawdę dla siebie jeszcze sobie rozpisać, ok, co czuję w stosunku do słowa biznes, co widzę, jakie mam wyobrażenia, jakie mam wyobrażenie wtedy o sobie, jaka, oder jaki miałbym by być, jakim miałby być, um, jakie właściwości powinienem mieć, z tej, z tej takiej, z tej takiej wyobraźni, bo wtedy sobie myślimy, o okej, właściwości takie jak na przykład muszę być twardy, albo muszę albo to, albo to.
co widzę,
To wcale nie jest prawdą, ale może być, że twoja, twoja taka dobroć na przykład dla innych ludzi może być biznesem, albo może być bardzo, bardzo ważna w fundamencie tego, co ty dajesz.
może być biznesem.
I może właśnie przez to będą ludzie od ciebie chcieć brać.
Czyli takiej vulnerability, jak się po angielsku nazywa, jak po prostu tego, to nie, nie miękkość, bo to jest, nie ma jednego słowa na to, ale taka delikatność po prostu.
Delikatność po prostu, tak? No, dosłownie, dzięki. Więc musimy po prostu się otworzyć na to, jakby nasz indywidualny biznes mógł wyglądać. Więc proszę, możemy to zrobić, możemy wykasować teraz wierzenie albo raczej tą definicję.
Wierzenie wszystkie na temat biznesu. Aha, ogólną.
Możesz sobie później oczywiście jeszcze tak uświadomić. Uświadomić znaczy, żebyś miał w umyśle, jak gdyby wiedział, co było twoją definicją. Nie musisz, ale możesz. Jeżeli ci to pomoże, jeżeli ta, ta taka mentalna strona ci pomaga, żeby coś wiedzieć po prostu, żeby to coś mieć takie, było bardziej namacalne, ale nie musisz. Możemy to po prostu teraz zrobić, jeżeli chcesz. <sighs> Chcesz?
Na pewno, na pewno, skoro ktoś ogląda ten wideo, na pewno chce też.
Okej. Jesteś gotowy? Dotychczasowej definicji, jakie masz o biznesie i o intensywności biznes, biznesu i o ciężkości biznesu. Jesteś gotowy je zostawić, wykasować i pozwolić sobie zobaczyć coś nowego.
Odkreować.
Wszystko to, co się nie pozwala, wykasujesz to, proszę i zniszczysz.
Uuu. Wibracje.
Okay. I co by było, gdyby może była możliwość wykreowania Twojej definicji biznesu, tego, co dla Ciebie funkcjonuje?
Bardzo fajnie, lekko to się czuje.
Jak się czuje to dla Ciebie? Hmm. Czujesz te możliwości? Jakby się otwierał, otwierała przestrzeń naokoło Ciebie? Jakby się mogło coś pokazywać, coś, co może myślałeś, że jest nieosiągalne? Aha. Wdech i wydech. Pozwól sobie, żeby ta, jak gdyby taka bańka mydlana jeszcze bardziej się rozszerzyła. Hmm? Żebyś sobie pozwolił więcej widzieć, więcej możliwości, więcej dróg do tego, co jest w Tobie. Okej. Jeżeli sobie zrobimy taki, ten, taki dostęp do tego biznesu, jeżeli tą definicję weźmiemy, to mamy taki, taki ten dostęp do tej drogi, gdzie możemy iść. Musimy tylko iść i, i żeby zrobić też ten biznes, wykreować ten, ten, ten biznes.
E, teraz nie zrozumiałam, co miałaś na myśli, że do...
Mogłaś gdzieś indziej w Twoich myślach, wiedziałam.
<laughs>
Agnieszka już była, ona już sobie kreowała sama i później się mnie pyta. Nie, nie zrozumiała.
Nie, ja po prostu...
Nie, nic nie szkodzi. Ona też transformuje w tym momencie.
Mhm.
Oczywiście, że transformujemy teraz. Okej, mogę?
No, no tak, oczywiście.
Okej, super. Um, dzięki. I jeżeli mamy wtedy tą drogę, jak gdyby ona jakby nam się otwiera do tego biznesu, musimy też zostawić tą definicję tego bycia, pracowania gdzieś na etat, się mówi, na stałe, bo to jest po prostu też inna, um, inna energia.
Mhm.
Jeżeli pracujemy gdzieś na stałe, to po prostu idziemy do tej pracy, podjęliśmy może raz decyzję tam pracować, gdzie pracujemy, być może bo nic innego nie znaleźliśmy, albo bo nam się to wydawało w jakiś sposób atrakcyjne w tym momencie życia, w tym momencie życia. I tak naprawdę to podjęliśmy jedną decyzję i może tam podejmujemy jeszcze jakieś małe decyzje jakby w zakresie tej, tej pracy, ale tak naprawdę nie podejmujemy decyzji o więcej. I jak gdyby zostawiamy te decyzje. I to jest taka ogromna różnica pomiędzy pracowaniem gdzieś na stałe, gdzieś dla kogoś, a pracowaniem dla siebie.
Także to...
Jeżeli pracujesz dla siebie, cały czas podejmujesz decyzje i to duże decyzje. Ty podejmujesz decyzje i ta odpowiedzialność za to, że ty kreujesz swój biznes i ta odpowiedzialność za to, że to ty wtedy jesteś za to odpowiedzialny, za ten sukces albo nie, czasami nam odbiera dech.
I dlatego wtedy,
No, trzeba być po prostu cały czas jakby prezent tu i teraz.
tak, i dlatego czasami się nie, się nie zdobywamy na ten krok, żeby pójść, bo się boimy samoodpowiedzialności, tego, że moglibyśmy nie dać rady. A więc następne wierzenie, to co może też słyszałeś, widziałeś w swoim życiu, albo że po prostu inni Ciebie nie widzieli, nie widzieli Twoich właściwości, Twoich talentów już jako dziecko i dlatego nie wierzysz w siebie i nie ufasz sobie, i nie czujesz swojej, swojej siły. Więc wszędzie tam, gdzie Cię ludzie nie widzieli, gdzie Cię nie widziała Twoja rodzina, tego czego naprawdę, co naprawdę możesz, że sam tego nie widziałeś, że w szkole nauczyciele nie widzieli Ciebie i nie mogli, jak gdyby nigdy nie, nie doświadczyłeś tego, że ktoś Cię widzi, ktoś jak gdyby Cię wspiera w tym, co Ty tak naprawdę potrafisz. Wszędzie tam, gdzie przez to przyjąłeś, że Ty nic nie potrafisz. Wykasujesz to, proszę, i zniszczysz.
Albo że jest się niewidzialnym też.
Mhm.
Przychodzi mi.
Inny aspekt jeszcze też w marketingu i w pokazaniu samych siebie. Um. Mhm, się transformuje w burczy i w brzuchu. <laughs> Pozwól, żeby to trochę popracowało, teraz poczuję, jak to jest głębokie, bo to chodzi też oczywiście o nasze dzieciństwo i o nasze, nasze resursy, nasze, nasze talenty, które, nasze właściwości, które mamy, którymi przychodzimy na, na świat i które, które po prostu nie zawsze, albo raczej bardzo rzadko są tak naprawdę widziane, doceniane i jak gdyby jeszcze wspierane. Ale to ich właśnie potrzebujemy, jeżeli chcemy wykreować swój własny biznes. Mm-hmm. Jesteś gotowy je odkryć w sobie. Jesteś gotowy, jeżeli nawet nikt ich nie widzi, jesteś gotowy sam je zobaczyć. Czasami szukamy przez to, że się jak się chcemy pokazać, jaki, jaki chcemy być, co chcemy mieć w stosunku do innych, żeby oni to zobaczyli, jacy tak naprawdę jesteśmy, kim jesteśmy, ale to jest takie szukanie, takie szukanie jak gdyby w świecie, na zewnątrz tego, co tak naprawdę jest w nas.
Na zewnątrz w sensie.
Ale co by było, gdyby wcale nie chodziło o to, żeby inni Cię znaleźli, tylko co by było, gdybyś Ty sam siebie odkrył, gdybyś był gotowy sam siebie odkryć i zostawił po prostu to, te wierzenie, że, jest, że nie możesz, że Ty nie jesteś w stanie. I ten strach, że, że, że Ci się nie uda. Tak sobie myślę, lepiej było, gdybyś spróbował i by Ci się nie udało, niż byś nigdy nie spróbował.
No to prawda.
Wszystko, co teraz podchodzi w swoim system emocji, myśli, puh, bardzo dużo teraz dzieje się teraz w Twoim ciele. Jesteś gotowy wszystko to, co to jest, wykasować i zniszczyć, żebyś po prostu miał więcej przestrzeni i, i lekkości też w stosunku do tego. Tak?
Tak, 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 tak.
Okej.
Pozwól, żeby to wszystko po prostu wypłynęło. Wdech i wydech. Nawet jak się pokazują teraz łzy, to też jest naprawdę możliwe, bo to jest bardzo głęboki temat, który ma bardzo, bardzo dużo z nas wspólnego. I właśnie ten biznes jest, ma tylko wspólnego z nami. Dlatego kocham ten temat biznes, bo to jest naprawdę, biznes jest dla mnie to, kiedy właściwości człowieka, właściwości, talenty wychodzą na zewnątrz i ten człowiek jest gotowy je sam zobaczyć i tam gotowy jest też je prezentować dla innych i jest gotowy to, co w sobie ma, dać też innym. To jest dla mnie ten moment, kiedy się zaczyna biznes. Kiedy ja sam to zobaczyłem i jestem i chcę po prostu być wkładem dla innych ludzi tym, co mam.
No bo na pewno jesteś wkładem dla innych ludzi, tak jak my jesteśmy wkładem dla innych ludzi.
Każdy jest wkładem dla innych ludzi i jesteś jeszcze większym, kiedy tak naprawdę widzisz samego siebie. I bo wtedy nie musisz szukać na jak gdyby po, um, potwierdzenie samego siebie w innych, tylko po prostu sam siebie widzisz. Tu nie chodzi o arogancję, tu nie chodzi o stawianie się ponad kimś, tu nie chodzi w ogóle o to. Wtedy nie masz w ogóle takiej myśli, że musisz się ponad kimś postawić, bo to nie ma wtedy żadnego sensu. Stawiamy się tylko ponad innymi albo oceniamy się w stosunku do innych, jeżeli sami siebie nie widzimy siebie i po prostu nie mamy tej świadomości, świadomości nie mamy do samych siebie, bo wtedy staramy się z innymi jak gdyby po, um, porównywać, ale jeżeli uznałeś samego siebie, jeżeli widzisz samego siebie, to po co masz się jeszcze porównywać?
Swojej wielkości w sensie
Ta chęć tego porównywania po prostu na co całkowicie odchodzi, po prostu jesteś jak gdyby, nie ma w ogóle tej potrzeby i wtedy nie musisz wchodzić w konflikty, nie możesz, nie musisz nikomu stawiać się ponad nim.
nie ma tej potrzeby w ogóle też.
Nic wtedy tak naprawdę nie musisz w stosunku do innych ludzi, możesz po prostu tylko z nimi być tak naprawdę i chcieć, albo też nie chcieć być wkładem i otrzymywać wkład.
Inspirować się ewentualnie, jeśli ktoś nas w jakiś sposób inspiruje.
Mhm. Mhm. To wszystko na dzisiaj do tego tematu. Mam nadzieję, że my też Ciebie mogliśmy zainspirować. Dzięki, że mogły być w tych wywiadach. <laughs>
Dziękuję Tobie również bardzo za ogromny wkład w te odcinki. Zapraszamy na następne oczywiście. Nie mamy jeszcze tematu, ale na pewno się pokaże za chwilę.
Przyjdzie.
Także filmy pojawiają się co trzy dni. Zapraszamy do subskrypcji, do dzwoneczka, za, za klikanie na dzwoneczek, wtedy będziecie mieli powiadomienia o filmach, żeby niczego nie przegapić. No i do lajkowania też. Dziękujemy za uwagę.
Dzięki, pa pa!